Siemaneczko, dzisiaj chciałem wam przedstawić moją nową kosę. Ja się troszkę jaram, ponieważ nigdy jeszcze wcześniej karambita w życiu nie miałem. Miałem bardzo dużo kos, mój ekwipunek wynosił kiedyś nawet 25 tysięcy złotych, ale karambita nigdy w życiu nie miałem i się do tego przyznaję. Jest wart 1300 złotych, jestem bardzo z tego zadowolony, ponieważ jest to dosyć lubiany rodzaj noża przez graczy Counter-Strike'a. A również lubianym rodzajem noża jest butterflyek. Bardzo fajnie się kręci, bardzo fajnie się wyciąga, jak i bagnecik, ale do bagnetów należą już również droższe noże. A dzisiaj chciałbym wam rozdać jakiegoś skinka, także no czekajcie, co ja mogę wam dzisiaj dać dodatkowo. Tamten konkurs, który był, to także będzie. Dzisiaj mogę wam dać coś może troszkę fajniejszego, czekajcie. No nie wiem, co ja to będę miał. No niech będzie na przykład taki digielek, może mam jakiś z naklejkami. Okej, ten digielek niech będzie dla was. Desert Eagle a Light Raid, szyna świetna po polsku. Wystarczy, że zostawicie łapkę, suba, komentarz, napiszcie do mnie na Instagramie i zaobserwujecie. Macie w opisie streama linka, jak i nazwę. I jeszcze trzeba użyć kodu DZIKUYT na csgopolygon.com. Użyjcie, spełnicie wymagania, wyniki niebawem. Siemanko.